Kochani, chcę Wam pokazać jak gdyby początek Bartążka. Tutaj są dwie drogi do Bartążka z tej strony. To jest pierwsza droga i ona jest tak zwaną drogą górną, która mknie aż do głównej drogi Olsztyna. Natomiast tutaj się przemieszczę. Jest to dolna droga bartąska i tam w oddali widzicie Olsztyn. Stamtąd dolną drogą przy samym jeziorze można właśnie dojść do tej miejscowości, do Bartążka. Natomiast o tutaj widzicie, samochody mkną górną drogą. Obie drogi, ta górna i ta dolna, są to drogi staropruskie.